Wracam do Was z Waszą ulubioną serią. Prawie jedyną na kanale, ale Waszą ulubioną. Dzisiaj testujemy kolejny napój. Tym razem bardziej prestiżowy. Woda Fulvica. Czarna woda, która wspomaga oczyszczanie z kwasami klimatem, coś tam. I no droga była cztery złote ponad za pół litra. Ładny design butelki, warto zauważyć. Czas. Plomba zostaje zerwana w obecności komisji. Dobrze. Bez zapachu. Kamerzysta może sobie powąchać. Bez zapachu. Weźmy się do testu smaku. Woda jak woda. Lekką nutkę żelaza. Taka woda z kranu. Prawie. Kamerzysta chce spróbować. Woda z kranu, kamerzysta potwierdza. Kolega Piotruś próbuje.
Zajebista.
Kolega Daniel próbuje. W skali od jednego do dziesięciu, jak byście ocenili tą wodę?
Woda jak woda kranowa.
Woda jak woda.
No, woda jak woda, czyli pięć. Mm, nie warta swojej ceny. Nijaka. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, dzwoneczek i komentarz i lajka. Dziękuję bardzo.